Dzień dobry, witajcie. Czasami zdarza się, że odnoszę się do pewnych komentarzy czy opinii, zwłaszcza jeżeli mnie o to prosicie. I ostatnio zadaliście mi pytanie, co sądzę na temat, na temat wypowiedzi doktora Van den Bossche, który przedstawia się jako ekspert, ekspert do spraw szczepień, a swoją drogą próbowałem znaleźć trochę informacji na temat doktora Van den Bossche, no ale niestety nie ma go nawet w Wikipedii. Natomiast pan doktor Van den Bossche przedstawił dwa logiczne, racjonalne argumenty, które wymagają pewnego wyjaśnienia. Mianowicie wystosował on otwarty list no, do, nie do N F Z, tylko do Światowej Organizacji Zdrowia. Na wstępie tego listu napisał, że na wstępie chce zasygnalizować, że nie jest żadnym antyszczepionkowcem. No więc ja też zrobię to samo i na wstępie tego filmu chciałbym wam wszystkim zasygnalizować, że ja nie jestem żadnym szczepionkowcem, covidowcem czy covidianem. Ja po prostu jestem tylko i wyłącznie zwolennikiem szczepień. Natomiast pan doktor Van den Bossche przedstawił dwa argumenty przeciwko masowym szczepieniom przeciw COVID dziewiętnaście. Mianowicie uważa on, <clears throat> że po pierwsze masowe szczepienia doprowadzą do tak zwanej presji selekcyjnej koronawirusa, a więc będą czynnikiem, który wywoła presję selekcyjną, doprowadzającą w efekcie do powstania kolejnych mutacji coraz to groźniejszych i nowych, coraz to groźniejszych wariantów koronawirusa, co według doktora Van den Bossche już się teraz dzieje, bo na przykład wcześniej ludzie młodzi chorowali głównie skąpo objawowo lub bezobjawowo, a teraz coraz więcej ludzi młodych trafia do szpitala pod respirator. No więc uważa on, że wskutek masowych szczepień dochodzi do powstawania przeciwciał przeciwko białku S. Są to przeciwciała związane ze swoistą, sztuczną, humoralną odpowiedzią układu odpornościowego. I te przeciwciała, charakteryzujące się dosyć wysoką swoistością w stosunku do białka S, stanowią presję dla koronawirusa, także on tworzy kolejne mutacje w obrębie genów dla tego białka, tak żeby uniknąć działania tych przeciwciał, tych przeciwciał tak zwanych neutralizujących, czyli mówiąc inaczej, powstają nowe mutacje, nowe warianty koronawirusa, które są coraz to bardziej oporne na te przeciwciała, związane ze zmianą struktury tego białka S, które łączy się z domeną A C E dwa na błonie komórkowej, tak, przez którą wirus wnika do komórki. <clears throat> W efekcie to może doprowadzić do tego, według doktora Van den Bossche, że w przyszłości nie tylko szczepionka nie będzie działać, szczepionka oparta właśnie na tym białku S, ale również u ozdrowieńców, którzy już przechorowali, częściej zdarzać się będą i to ciężkie reinfekcje, a osoby, które nigdy jeszcze nie zetknęły się z wirusem, czyli nie przechorowały, będą przechodzić te zakażenia coraz ciężej, tak jak już teraz to widzimy u osób młodych, czyli będą to zakażenia głównie objawowe, czasami wymagające hospitalizacji, a nierzadko również użycia respiratora. <clears throat> Doktor Van den Bossche porównuje to do oporności bakterii na antybiotyki. Mianowicie, jeżeli stosujemy antybiotyki na dużą skalę, no to po pewnym czasie bakterie nabywają oporności, antybiotyki przestają działać, a bakterie sto- stają się coraz większym problemem. Wywołują coraz cięższe zakażenia, coraz bardziej trudne do leczenia. <clears throat> Więc taka oporność, jak u bakterii, jest obserwowana, według doktora Van den Bossche, może, może i jest duże prawdopodobieństwo, że się wytworzy w przypadku koronawirusa SARS-CoV dwa, który to stanie się coraz to bardziej oporny na przeciwciała wytwarzane podczas szczepień po przechorowaniu, a kolejne zakażenia będą przebiegać coraz ciężej. <clears throat> To jest pierwszy argument przeciwko masowym szczepieniom, na który zwrócił uwagę doktor Van den Bossche. Natomiast drugim argumentem jest to, że główną rolę w zwalczaniu infekcji wirusowych według pana doktora odgrywają nieswoiste mechanizmy odpornościowe, zarówno komórkowe, związane z komórkami N K, czyli tak zwanymi natural killers, czyli ci naturalni zabójcy, jak również humoralne, związane z produkcją przeciwciał wydzielniczych w obrębie błon śluzowych. To są tak zwane wydzielnicze immunoglobuliny w klasie I G A, czasami w klasie również I G M. I <clears throat> według doktora Van den Bossche podanie szczepionki prowadzi do wytworzenia tych swoistych przeciwciał w klasie I G E, I G G, które charakteryzują się większą awidnością i powinowactwem do tego wirusa niż te naturalne wydzielnicze immunoglobuliny w klasie I G A. W związku z tym, że te przeciwciała sztucznie wytworzone wiążą się z wirusem silniej, mocniej, wypierają one na zasadzie kompetycji te słabe immunoglobuliny w klasie I G A, które są związane z wrodzonym mechanizmem odpornościowym. I w ten sposób człowiek ma tracić, czy kosztem zwiększania odporności pod wpływem szczepionki, tej odporności sztucznej, ma być zmniejszenie tej odporności wrodzonej, naturalnej, która odgrywa pierwszą linię obrony w stosunku właśnie do zarażenia wirusem SARS-CoV dwa. Doktor Van den Bossche stosuje również inne argumenty, mianowicie mówiąc o presji selekcyjnej, Wskazuje na to, że wiele osób, które przechodzi bezobjawowo COVID dziewiętnaście po zaszczepieniu, tak, jest po prostu nosicielami tego wirusa, co jeszcze bardziej zwiększa tę presję selekcyjną i zwiększa ryzyko powstawania nowych wariantów oraz mutacji tego wirusa. Natomiast na pewno te argumenty wymagają pewnego odniesienia. <clears throat> Po pierwsze, mówiąc o tak zwanej presji selekcyjnej w stosunku do wirusów, w tym przypadku do wirusa SARS-CoV dwa, to doktor Van den Bossche ma rację. Mówi prawdę. Stosowanie szczepień może być jednym z czynników presji selekcyjnej. W wyniku szczepień dochodzi do powstania przeciwciał w klasie I G G o wysokiej swoistości dla białka S koronawirusa. Są to tak zwane przeciwciała neutralizujące, które wywierają niejako presję na tego wirusa, gdzie mutacje w obrębie białka S będą preferowane, czyli kolejne warianty wirusa, które mają mutacje w obrębie tego białka, nie tyle białka, co genów dla tego białka, na, do tego stopnia, że te przeciwciała będą słabo się wiązać z tym białkiem, czyli mówiąc inaczej, będą słabiej działać, te mutacje będą preferowane, więc należałoby oczekiwać, że wskutek presji selekcyjnej może powstać wariant, na który dana szczepionka nie będzie działać. <clears throat> Oczywiście tutaj już firmy, które te szczepionki wytwarzają, w zasadzie również eksperci mówią, że to nie jest duży problem, bo jeżeli faktycznie pojawiłby się taki wariant, gdzie szczepionka nie działa, dlatego że struktura trzecio- i czwartorzędowa białka S, która jest rozpoznawana przez przeciwciała wytworzone po podaniu, przeciwszczepion- po podaniu szczepionki, byłaby na tyle zmieniona, że ta szczepionka byłaby po prostu nieskuteczna, można metodami inżynierii genetycznej czy biologii molekularnej stworzyć po prostu takie M R N A, które powodowałoby powstanie dokładnie tej nowej konformacji białka występującego u mutanta, tak? Tak więc utworzenie nowej szczepionki zajęłoby stosunkowo bardzo niewiele czasu i nie byłoby tutaj w tym przypadku większym problemem. Wymagane byłoby tylko wyizolowanie wirusa i ustalenie, sekwencjonowanie jego genomu, co oczywiście można zrobić i oczywiście to się robi. Natomiast trzeba zwrócić uwagę na to, że szczepienia mogą wywierać presję selekcyjną, zwłaszcza gdy są prowadzone przez krótki, gdy są prowadzone w wydłużonym czasie, czyli wydłuż-, wydłuża się czas prowadzenia tych szczepień, czyli jak mamy do czynienia nie z masowymi szczepieniami w krótkim czasie, w większości populacji, tylko na przykład właśnie szczepienia, które się odbywają przez długi czas i obejmują stosunkowo niewielką część populacji, bądź gdy wydłuża się znacznie odstępy pomiędzy kolejnymi dawkami szczepień, bądź gdy rezygnuje się z jednej dawki szczepień. Część ekspertów jest zdania, że na przykład wydłużenie czasu pomiędzy pierwszą a drugą dawką szczepionki, czy podawanie tylko jednej dawki szczepionki, tak żeby zaszczepić większość populacji jedną dawką, może być niekorzystne w perspektywie długofalowej, w perspektywie krótkofalowej dosyć korzystne, dlatego że część osób uzyska już jakąś odporność po podaniu pojedynczej dawki, ale w perspektywie długofalowej może być niekorzystne, dlatego że może być czynnikiem presji selekcyjnej dla wirusa. Czyli, moi drodzy, żeby zmniejszyć ryzyko, czy ograniczyć do minimum presję selekcyjną w wyniku szczepień, należałoby podać szczepionkę w krótkim czasie jak największej części osób, czyli wyszczepić dziewięćdziesiąt pięć procent populacji w bardzo krótkim czasie. I wtedy mamy problem presji selekcyjnej w zasadzie rozwiązany w dużym stopniu, a wiadomo, że jest to niemożliwe. Już nie mówię tutaj o tym, że mamy osoby czy ruchy antyszczepionkowe, które nie chcą się szczepić. Już nie mówię tutaj o tym, że no właśnie, nie tylko, że nie chcą się szczepić, ale również, że są problemy organizacyjne, czyli na przykład brakuje szczepionek. Czyli tego się nie da na taką skalę w krótkim czasie zorganizować. Trzeba to wydłużać w czasie. Im bardziej wydłużamy w czasie, tym ta presja selekcyjna <clears throat> mogłaby być teoretycznie, hipotetycznie większa. Mogłaby być, ale czy będzie, tego nie wiadomo. Natomiast trzeba zwrócić uwagę, że gdybyśmy nie prowadzili szczepień na masową skalę, no to problem presji selekcyjnej nie zniknie. Dlatego, że dochodziło, dochodziłoby, dochodzi i dochodziłoby bez szczepień w jeszcze większym stopniu do zarażeń, masowych zarażeń, mamy pandemię masowych zarażeń wirusem SARS CoV dwa. Osoby, które przechorowały, wytwarzają dokładnie taką samą immunoglobulinę w klasie I G G przeciw białku S. W związku z tym te osoby wywierają dokładnie taką samą presję selekcyjną jak osoby zaszczepione. Oczywiście osoby po przechorowaniu wytwarzają również mieszaninę innych przeciwciał, których nie wytwarza osoba zaszczepiona. Są to na przykład przeciwciała przeciwko białku N, czyli nukleokapsydu, M, E, dlatego że w szczepionce nie ma m R N A, czy tej części tego fragmentu koronawirusa, który zawiera inne białka niż białko S.
Czyli, moi drodzy, nic by to nie zmieniło. Tak czy inaczej presja selekcyjna będzie, dlatego że czy przechorujemy, czy się zaszczepimy, i tak część osób uzyska odporność, stanowiąc mechanizm hipotetyczny dla tej presji selekcyjnej koronawirusa, czyli zaraża się, nie choruje, przenosi tego wirusa dalej, tak? Wytwarza przeciwciała, jednocześnie zwiększając ryzyko mutacji czy powstawania takich zmian w genach, które są korzystne dla, ujawniają się w postaci takiej, tak zmienionej konformacji białka S, na które nie będą te przeciwciała, bądź to po przechorowaniu, bądź to po szczepieniu, działać lub będą się wiązać no, ze słabą awidnością, w związku z tym nie zapewniając pe- pełnej ochrony. Różnica jednak jest zasadnicza, bo po szczepieniu albo nie zachorujemy, albo choroba ma przebieg łagodny, albo nie wystąpią powikłania pokowidowe. Natomiast jeżeli przechorujemy, nigdy nie wiadomo, czy przechorujemy łagodnie, czy przechorujemy i trafimy do szpitala, czy pod respirator, czy może, jak zauważył doktor Van den Bossche, ale niestety błędnie, że dawniej COVID dziewiętnaście u młodych ludzi to była łagodna infekcja, często skąpoobjawowa, ale nie wziął pod uwagę powikłań pokowidowych. Na ten temat będzie osobny film. Już teraz wiadomo, że po przechorowaniu COVID dziewiętnaście, nawet jeżeli to było przechorowanie bezobjawowe lub skąpoobjawowe, to po pewnym czasie u części osób rozwijają się powikłania, na przykład P I M S T S, wieloukładowy zespół zapalny u dzieci, które często chorują bezobjawowo. Tak? A później mają zapalenie nerek, mięśnia sercowego, płuc i niestety wieloukładowy stan zapalny, czasami prowadzący do powikłań śmiertelnych. U osób młodych zgony się też zdarzają, dlatego że dużą rolę w tym, czy COVID dziewiętnaście będzie miał charakter łagodnej choroby czy ciężkiej, odgrywają geny. Geny dla receptora A C E dwa. I może się zdarzyć, że taki byk w sile wieku, który dużo ćwiczy, jest umięśniony w pełni zdrowia, zachoruje i go sieknie, a taka stara babcia stuletnia przeżyje, dlatego że ten młody człowiek może mieć niestety dużą ilość receptorów A C E dwa i niestety być bardziej podatny na ciężki przebieg COVID dziewiętnaście. I tego doktor Van den Bossche nie wziął pod uwagę. <clears throat> Natomiast warto zwrócić uwagę na to, na potwierdzenie tych moich słów, że mutacje czy te warianty koronawirusa już w ilościach liczonych w setkach pojawiły się przed wprowadzeniem pierwszej szczepionki na rynek.
Czyli po prostu presja selekcyjna istniała przed szczepieniem. Trzeba zwrócić uwagę, że na kilka tysięcy co najmniej wariantów koronawirusa, gdzie są pojedyncze mutacje, zmiany, mutacje punktowe, tranzycji, transwersji czy mutacje typu delecji, większość z nich nie ma znaczenia klinicznego, a tylko część, można powiedzieć kilka z tych kilku tysięcy ma znaczenie kliniczne, które wpływa na zjadliwość wirusa, w tym na to, czy on powoduje częściej ciężki przebieg choroby, czy też łatwiej zaraża. I są to głównie mutacje w białku S, związane z presją selekcyjną, o której mówiłem. To jest na przykład szczep brazylijski, południowoafrykański, wcześniej był szczep brytyjski. To są mutacje variant of concern, tak się je oznacza, czy tak się je określa, które wymagają dalszych badań. Natomiast to, co jest istotne, że presja selekcyjna to nie jest kwestia tylko przechorowania czy zaszczepienia. To jest kwestia indywidualnej odporności organizmu. Osoby, to jest kwestia przyjmowania leków. Osoby, które przyjmują leki immunosupresyjne, które długo mogą być rezerwuarem dla koronawirusa, bo mają obniżoną odporność po chemioterapii, po przeszczepieniu narządów z chorobami autoimmunologicznymi, też mogą stanowić czynnik presji selekcyjnej. I moi drodzy, leki, tak jak powiedziałem, czyli jeżeli cały czas mówimy na przykład o lekach również przeciwwirusowych, remdesivir, amantadyna, chloro, hydroksychlorochina wcześniej, czy chlorochina też była. Wiele osób mówi, dlaczego nie leczymy pacjentów amantadyną. Leczmy wszystkich amantadyną. To też byłby czynnik presji selekcyjnej. W pewnym momencie dochodzi, tak jak u bakterii, do powstania oporności na amantadynę, czy powstawania takich wariantów czy mutacji, gdzie wirus staje się bardziej zjadliwy i przy okazji oporny na amantadynę. To też jest mechanizm presji selekcyjnej. Nawet pogoda, tak? Czy jest to upał, promieniowanie ultrafioletowe, czyli nasłonecznienie, czy jest to wilgotne środowisko związane na przykład z porą jesienno-zimową, gdzie nie ma dużego nasłonecznienia, promieniowania U V, które jest szkodliwe i zabójcze również dla wirusów, to też są czynniki presji, rozmieszczenie, zagęszczenie ludzi i tak dalej, i tak dalej. A propos tego przenoszenia wirusa, to już mówiłem w innym filmie. U osób zdrowych, u osób zdrowych, yy, zaszczepionych, one, te osoby mogą ulec infekcji wirusem SARS CoV dwa, ale szybciej dochodzi do jego eliminacji, więc przenoszenie wirusa de facto jest krótsze niż u osoby, która nie była zaszczepiona i po raz pierwszy się z tym wirusem zetknęła. Dlaczego? Dlatego, że ta osoba musi wytworzyć przeciwciała de novo. A osoba zaszczepiona już je ma, a jeżeli je utraci po kilku miesiącach, to pozostają komórki pamięci, które w krótkim czasie, zdecydowanie krótszym niż po pierwszym kontakcie, te przeciwciała wytworzą. To są podstawy Immunologii. Natomiast trzeba zwrócić uwagę na to, że te tak zwane naturalne przeciwciała to już, to jest już odniesienie się do drugiego argumentu, który jest nieprawdziwy, że my wyciszamy naturalną odporność, co skutkuje ciężkim przebiegiem choroby. Nie. W naszym organizmie odporność naturalna wrodzona i odporność, yy, odporność swoista nabyta się zazębiają i uzupełniają, a nie rywalizują. Odporność naturalna związana z przeciwciałami, o której mówi doktor Van den Bossche, jest związana z błonami śluzowymi. Natomiast odporność swoista po szczepieniu jest związana z immunoglobulinami w klasie I G G, które znajdują się w osoczu we krwi. Nie na bło-, nie w wydzielinie w błonach śluzowych. Więc te mechanizmy się zazębiają. Najpierw, gdy dochodzi do infekcji, to jest odporność naturalna związana z wydzielniczą I G A naturalną bądź swoistą, co też może być związane ze szczepieniem, bo komórki, no, limfocyty mogą dostawać się do tkanki M A L T, czyli tej tkanki chłonnej w obrębie dróg oddechowych, tak, błon śluzowych dróg oddechowych i tam wydzielać swoiste I G A, ale wydzielać też i, i wydzielnicze S I G A, no, związane z naturalną, wrodzoną odpornością. Natomiast te w klasie I G G, które znajdują się we krwi, chronią przede wszystkim przed wiremią i przed rozsiewem wirusa, na przykład do innych narządów też, ale zapewniają jeszcze inny rodzaj odporności, tak, nie na błonach śluzowych, ale związanych z krążącymi we krwi immunoglobulinami w klasie I G G, no I G, I G M na początku również i również w klasie I G A. <clears throat> Czyli tutaj to nie jest raczej na zasadzie kompetycji i rywalizacji, ale raczej na zasadzie uzupełniania się. Jest jeszcze jedna rzecz, o której zapomniał doktor Van den Bossche, mianowicie mechanizm nazywany A D E, czyli Antibody Dependent Enhancement. Polega to na tym, że słabo wiążące immunoglobuliny, a do takich mogą zaliczać się właśnie te wydzielnicze, te wydzielnicze związane z wrodzoną odpornością, nie neutralizują wirusa. A to znaczy, że po związaniu i po przybyciu w to miejsce komórek żernych, takich jak najczęściej są to makrofagi tkankowe, dochodzi do związania przeciwciał poprzez receptor C D trzydzieści dwa, C D trzydzieści dwa plus, tak, dochodzi y, niestety do zakażenia komórek, tak, immunokompetentnych i makrofagi stają się takim koniem trojańskim, gdzie mogą, w których mogą się te wirusy dalej namnażać i być jeszcze transportowane na przykład do płuc, bo w obrębie płuc również są makrofagi płucne.
Czyli te przeciwciała paradoksalnie, nie, tak zwane nieneutralizujące, te słabe przeciwciała, mogą też szkodzić, niekoniecznie pomagać. I jest jeszcze jedna rzecz, o której zapomniał doktor Van den Bossche, że odporność naturalna wrodzona to nie tylko przeciwciała, ale zawsze uruchamiane są różne mechanizmy związane z produkcją cytokin. I niestety tutaj jest największy problem, no bo oprócz tego, że są te wydzielnicze immunoglobuliny, dochodzi do cytokinemii. Wydzielania cytokin prozapalnych, takich jak interleukina pierwsza, szósta, czy czynnik martwicy nowotworów T N F-alfa, interleukina ósma, czyli czynnik chemotaktyczny dla neutrofilów, interleukina siedemnasta, kilka innych chemokin. Natomiast te cytokiny powodują, że my się źle czujemy, że mamy gorączkę, że nie chcemy, że jesteśmy po prostu wyłączeni z życia zawodowego na przykład. I niestety może dojść u niektórych osób do hipercytokinemii, czyli tak zwanej kaskady czy burzy cytokin, gdzie organizm w pewnym momencie przestaje to kontrolować, to wydzielanie tych interleukin. Dochodzi do wazodylatacji, rozszerzenia naczyń, wzrostu przepuszczalności śródbłonka, dochodzi do zapaści, dochodzi do uogólnionej reakcji zapalnej, tak zwanej S I R S, i często dochodzi wtedy do zgonu, co obserwujemy właśnie niekiedy w przebiegu zakażenia SARS-CoV dwa. Czyli co z tego, że my mamy naturalne, wrodzone mechanizmy odporności, skoro one mogą nas zabić, bo nie działają swoiście. Ja już o tym mówiłem. W przebiegu pandemii grypy hiszpanki w tysiąc dziewięćset osiemnastym roku i niektórych innych y, pandemii grypy dochodziło do śmierci paradoksalnie często ludzi młodych, gdzie obserwowano krwotoczne zapalenie płuc związane z naturalną, wrodzoną odpornością, właśnie z burzą czy z kaskadą cytokin, hipercytokinemią. Paradoksalnie tutaj osłabione, osłabione mechanizmy odpowiedzi wrodzonej mogą chronić przed tą burzą cytokinową i niestety prowadzącą do zgonu, gdzie te mechanizmy wrodzone no niestety są zbyt agresywne. W przypadku swoistych mechanizmów odpowiedzi humoralnej, czyli gdy mamy swoiste immunoglobuliny w klasie I G G, tak jak to powstaje po szczepieniu, to tego problemu nie ma. Natomiast, moi drodzy, nie ulega wątpliwości to, że wirus SARS-CoV dwa mutuje, będzie mutował i o tym wiemy, o tym wiedzieliśmy już wcześniej. Na pewno będą pojawiać się nowe warianty. Trzeba zwrócić uwagę jednak, że już wytworzone przeciwciała i komórki pamięci i, i przeciwciała, tak, przeciwko koronawirusowi, w tym również mechanizmy odporności swoistej komórkowej związane z limfocytami T C D cztery plus i T C D osiem plus, One najczęściej <clears throat> są albo długotrwałe, jeżeli chodzi o komórki pamięci, które mogą w krótkiej chwili wytworzyć nam przeciwciała, nawet jeżeli to miano bardzo, bardzo spadnie po wielu miesiącach, albo nawet jeżeli dojdzie do mutacji, to często ta konformacja tego białka S jest na tyle podobna z tym dzikim wariantem wirusa, że te przeciwciała jednak zapewniają pewną ochronę. Mogą nie chronić przed wystąpieniem objawów chorobowych, ale przy, chorobowych, ale przynajmniej chronią przed wystąpieniem ciężkiej choroby, tak? I to, moi drodzy, też jest oczywiście bardzo istotne. Moi drodzy, i na koniec ja się nie bałem koronawirusa do momentu, aż nie zobaczyłem w jakimś tam czasopiśmie Johna Rambo w rękawiczkach lateksowych i Chucka Norrisa w maseczce. No to wtedy sobie pomyślałem, oho, jak John Rambo nosi rękawiczki lateksowe i Chuck Norris maseczkę, to coś się musi dziać. Moi drodzy, a propos tej maseczki, no to ostatnio kiedyś jak sąsiad tak się podkradał do sąsiadki, no to sąsiad poszedł do niej w maseczce. Jak wszedł do jej mieszkania, podbiegły do niego dzieci tej sąsiadki, tak na niego patrzą, bo go nie poznały. Pan jest nasz nowy babysitter? Nie. Ja jestem wasz stary motherfucker. Dziękuję za uwagę, pozdrawiam was, cześć.